Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym podzielę się z Wami dalszą moją historią, świadectwem, jak Maryja działała w moim życiu. Tak jak Wam ostatnio opowiadałam, byłam na kursie Nowe Życie i na nim poznałam dziewczynę, która opowiadała nam, jak niesamowite są zawierzenia w pierwsze soboty miesiąca w Częstochowie, że ona jeździ, że na tych zawierzeniach wypełnia się akt zawierzenia, w którym pisze się prośby, podziękowania do Matki Bożej, potem na mszy te akty są święcone i po mszy każdy indywidualnie odczytuje swój akt przed obrazem Matki Bożej. I też przed mszą są świadectwa, konferencja. I opowiadała, jak niesamowicie ludzie opowiadają w wielu sprawach, zostali wysłuchani przez Matkę Bożą. I pomyślałam wtedy, że trochę to jest szaleństwo, żeby tyle kilometrów jechać i tego samego dnia wracać. Widać, to nie było dla mnie na tamten czas, ale po powrocie z tego kursu, po miesiącu, w połowie grudnia 2014 roku, w czasie modlitwy, poczułam takie od Matki Bożej, takie właśnie w czasie modlitwy pragnienie, zaproszenie od niej, żeby udać się na takie zawierzenie. I już nie mogłam doczekać się, kiedy nastąpi styczeń 2015 roku, kiedy będzie ta pierwsza sobota i gdy nastał ten dzień, z wielką radością ruszyłam do Częstochowy. Jechałam z wielką taką lekkością, wręcz miałam takie wrażenie, jakby mój samochód się unosił, frunął. Dojechałam bardzo szybko, nie byłam zmęczona. Wypełniłam akt zawierzenia, który potem poświęciłam na mszy i odczytałam go przed ołtarzem. I też słuchałam z wielką ciekawością, takim zapałem tych wszystkich świadectw osób, które zostały wysłuchane przez Matkę Bożą. I osoba właśnie też prowadząca mówiła, żeby konkretnie do Matki Bożej pisać, jeżeli chcemy dziecko, jaka płeć, jeżeli męża szukamy, to jakie cechy charakteru chciałybyśmy, żeby posiadał, czy też jeżeli szukamy pracy, to jak daleko powinna być ta praca, nie wiem, ile chcemy zarabiać. Po prostu, żeby pisać Matce Bożej same konkrety. Było to dla mnie niesamowite i też ten czas dla mnie był trudny, ponieważ już z mężem nie byliśmy razem, bo mąż już wyprowadził się z domu.
do innej kobiety. I tak obawiałam się, jak dzieci będą to znosiły, jak to się odbije na nich. I napisałam do Matki Bożej w tym akcie zawierzenia, żeby okryła je swoim płaszczem opieki. Też zawierzyłam swoje małżeństwo, rodzinę. I gdy wracałam, czułam taki spokój w sercu, że oddałam te wszystkie trudne sprawy w najlepsze ręce, czyli Matki Bożej. Następnego dnia wieczorem, w niedzielę, gdy córki wróciły od męża z weekendu, już było późno, więc tylko zjadły i się położyły. Nie miałyśmy tak czasu, żeby się pobawić czy porozmawiać. To następnego dnia rano starsza córka zawołała mnie do pokoju. Mamo, mamo, chodź szybko, coś ci powiem. I wtedy, gdy przyszłam, ona powiedziała, że przyszła do niej Matka Boża, ta z Częstochowy, że jak zasypiała, to okryła ją płaszczem, a jak miała już się obudzić, to odkryła ją z tego płaszcza. Było to dla mnie niesamowite, jak Maryja szybko wysłuchała mojej prośby, bo zawierzyłam to w sobotę, a już z niedzieli na poniedziałek Matka Boża właśnie wysłuchała mojej prośby. Byłam bardzo szczęśliwa i powiedziałam wtedy córkom, że byłam na takim zawierzeniu, że napisałam do Matki Bożej, żeby je okryła swoim płaszczem opieki. I na następne zawierzenie już pojechałam z córkami, potem dołączyły też koleżanki, że z czasem to jeździłyśmy taką dużą grupą. I za każdym razem, gdy wracałam z zawierzenia, czułam taki spokój w sercu, pokój, że oddałam swoje sprawy w ręce Maryi, czyli najlepsze ręce. Ten czas, tak jak już wcześniej wspomniałam, był trudny, bo byliśmy z mężem w separacji nieprawnej. Mąż przyjeżdżał do nas, do domu, żeby spotkać się z córkami. Czasami też zabierał swoją mamę i niestety dochodziło czasami do takich mało przyjemnych sytuacji przy dzieciach. Też dla mnie była bardzo ciężka też kwestia finansów, utrzymania dzieci. Tutaj nie mogliśmy za bardzo z mężem się porozumieć w tej kwestii. Ale po paru miesiącach, na wiosnę 2015 roku, w czasie modlitwy, Maryja dała mi taki znak, że mam złożyć dokumenty do sądu o separację. Byłam bardzo zaskoczona, no jak to, po co i w ogóle. I też bardzo się bałam. I wieczorem zadałam Panu Bogu pytanie, po co mam to zrobić, czemu ma to służyć, Panie Boże?
I nie musiałam długo czekać, bo następnego dnia, gdy byłam w pracy i słuchałam na słuchawkach muzyki, nagle usłyszałam, że dostałam wiadomość. I zaraz wraz z przyjściem tej wiadomości usłyszałam, jak ktoś szepcze mi do ucha: otwórz tą wiadomość, bo tam jest odpowiedź na twoje pytanie. I też tak zrobiłam, otworzyłam. To był link od mojej koleżanki z fragmentem książki księdza Dziewieckiego Bóg versus cierpienie. I gdy ksiądz zaczął mówić o cierpieniu, poczułam takie niesamowite uczucie w sercu. Wiedziałam, że to jest odpowiedź, czyli cierpienie. Ale nie chcę, żebyście zrozumieli źle, że Pan Bóg chce naszego cierpienia, absolutnie. Tylko to, że cierpimy, to są konsekwencje naszych grzechów, naszych wyborów, pychy, która im większa, tym większe cierpienie, im większe ego, tym bardziej boli jego śmierć. I w tej książce nawet ksiądz mówi, że Pan Bóg nie chce cierpienia człowieka. On nas bardzo kocha, a to, że właśnie cierpimy, to są konsekwencje naszych grzechów. I wiedziałam, że składając dokumenty do sądu, mój mąż poniesie konsekwencje swojego grzechu, swojego wyboru. I postanowiłam, że mimo, że się boję, obawiam reakcji męża i tej całej sytuacji, tego całego procesu w sądzie, to posłucham Pana Boga, bo nigdy na Nim się nie zawiodłam i wiedziałam, że ma najlepszy plan na moje życie. I Pan Bóg faktycznie bardzo tutaj prowadził, zatroszczył się o dobrego prawnika, dowiedziałam się o nim przez wspólnotę Sychar. Z panią mecenas od razu nawiązaliśmy dobry kontakt, pomogła mi napisać pozew. Co prawda ten pozew kosztował mnie bardzo dużo zdrowia, byłam wyczerpana psychicznie i musiałam być potem 2 tygodnie na zwolnieniu. Co było dalej, to powiem w kolejnym odcinku. A teraz na koniec chciałam się bardzo tutaj pomodlić za Was wszystkich oglądających ten odcinek. Maryjo, przyjdź do wszystkich tych małżeństw, rodzin, okryj je swoim płaszczem opieki, okryj te dzieci w tych małżeństwach, prowadź, dodawaj sił i dodawaj radości, wylewaj swoją miłość matczyną, bo Ty jesteś najlepszą matką, Ty najlepiej troszczysz się o nas, o nasze sprawy i prowadzisz.
I dodawaj właśnie sił i żeby te wszystkie małżeństwa, wszystkie osoby nie poddawały się i trwały w miłości i trwały w takiej wierności, żeby mimo wszystko nie traciły nadziei i umiały kochać swoich współmałżonków. I proszę Cię o łaskę właśnie takiej miłości do tych małżonków, którzy zdradzają, którzy opuszczają. Amen. Będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie ten kanał, podacie go dalej, polubicie i zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.